Grzyby przestaną działać. I co dalej? Lepiej o tym nie myśleć. Chciałabym, żeby to wszystko już się skończyło.
Słuchaj, potrzebuję kilku rzeczy.
Jasne. I na pewno je tu znajdziesz. Mam najlepszych biegaczy. Zresztą zaraz sam się przekonasz.
Świetnie, pokaż, co tam masz.
Kyle? Kyle, to pilne.
Spokojnie, w czym problem?
Przechwyciłam rozmowę ludzi barona i... Wygląda na to, że przewożą duże ilości jakichś chemikaliów.
Mówili po co?
Tego właśnie nie wiemy. Lepiej to sprawdzić. To nie może być nic dobrego.
Dokąd jadą z tym gazem?
Domki letniskowe, północny zachód.
Ruszam.
Musimy to sprawdzić.
Na co czekamy? Bijmy jebanego barona i miejmy to już za sobą.
Selby, jestem już blisko.
I jak sytuacja?
Widzę gaz i od cholery zainfekowanych. Działam. Ten głos jest niedaleko. Musi być w jednym z tych domków. Najpierw butle. Trzeba zabezpieczyć teren. Dobra, teraz kolejna.
To chyba ostatnia. Dobra, jeszcze niedobitki. Wszystko w porządku?
Boże, zamknęli mnie tu. Zostawili, żeby te potwory mnie pożarły. Dziękuję ci.
Weź głęboki oddech i spokojnie. Co się stało?
Ci ludzie, ci żołnierze, oni mnie pobili i tu zamknęli. Chcieli mnie zabić. Musisz mi pomóc.
Spokojnie. Jesteś już bezpieczna. Nazywam się Kyle, a ty?
Okej. Nazywam się Lucy Brown. Baron więził mnie przez trzy lata. Wiesz, o kim mówię?
Powiedzmy, że coś obiło mi się o uszy. Dlaczego cię więził?
Zmuszał mnie do pracy. Wykorzystywał moją wiedzę.
Do pracy? Jako kto?
I, jako lekarka.
Lekarka u barona, czyli pracowałaś w jego laboratorium.
I odważyłam się powiedzieć mu nie. To wydał na mnie wyrok. Ten, ten świr chciał, żeby te potwory mnie zeżarły. Testował ten pieprzony gaz. Musisz pomóc mi uciec.
Chwila, chwila, chwila. Na czym dokładnie polegały te twoje badania?
Nie chcę o tym mówić. Boże, przepraszam.
A ja chcę.
Proszę.
Mów, Lucy.
M- musiałam podawać obiektom, to, to znaczy ludziom, różne specyfiki i, i, i potem obserwować ich reakcje, zdawać raporty. O Boże.
Masz ciekawy tatuaż.
To od barona. On oznacza niektórych swoich pracowników. Traktował nas jak zwierzęta.
Nie tylko pracowników. Lucy? A teraz dobrze mi się przyjrzyj.
C- co? Nie rozumiem.
Nie kojarzysz mojej twarzy? Ze swojej lekarskiej kariery?
E, nie. Bardzo przepraszam.
Co jeszcze? Trzy lata pracowałaś dla barona. Może cię zmuszał, może nie.
Pro, proszę cię, ja...
Trzy lata.
Posłuchaj, chcę tylko, żeby ten koszmar się skończył. Chcę uciec. Spieprzyć stąd.
Aha. I co niby miałbym zrobić?
Potrzebuję auta i zapasów. A podsłuchałam, że w pobliżu jest obóz ludzi barona. Mają tam pełno racji żywnościowych i, i paliwa. Na pewno znajdziesz też coś dla siebie.
Dobra, zastanowię się.
Będę na ciebie czekać niedaleko tego obozu. Jest tam dom, na skraju miasteczka, niedaleko stacji benzynowej.
Aha, do zobaczenia.
Proszę, pośpiesz się. Ruszaj.
I jak tam?
Kojarzysz Lucy Brown?
Nie, chyba nie.
Blondynka, raczej niska, zielone oczy. Pracowała jako lekarka dla barona. Mówi, że przymusowo. Ludzie barona próbowali ją zabić. W dosyć pokręcony sposób.
Aha. A co dokładnie takiego zrobiła?
Sprzeciwiła się baronowi, a ten wydał na nią wyrok. Teraz chce, żebym jej pomógł. Ma na mnie czekać w jakimś domku koło stacji benzynowej.
I pomożesz jej? Sama nie wiem.
Jeśli mówi prawdę, to jest kolejną ofiarą barona.
Jeśli. Ej, a ta Lucy miała może na ręce tatuaż?
Ta. A co?
I ma czekać na ciebie niedaleko stacji benzynowej?
Tak, ale skąd te pytania?
Nieważne.
Teraz muszę znaleźć kanistry i zapasy.
Ty, o dziwo coś jeszcze było na tej stacji.
Wszystko ściągnęliście?
A piętnaście kanistrów? Opary już tylko zostały.
I o to chodzi.
Trochę jednak przesada.
Tak? A co ty byś zrobił?
Kula w łeb.
Łaskawca.
No, żebyś kurwa wiedział. Założę się, że jakby jej dać wybór, to też by kurwa. Ręce do góry, dupku! Musi być blisko.
To się przyda.
Mam wszystko.
Kyle.
No?
Ja już idę do tej Lucy, sama jej pomogę. Nie przyjeżdżaj.
O czym ty mówisz?
Po prostu kurwa nie przyjeżdżaj.
Czekaj, Selby, co ty planujesz? Selby? Kurwa. Selby, nie rób nic głupiego! Opuść broń!
Ona przeprowadzała na nas testy. Pamiętam ten jebany tatuaż. Pierdolona suka!
Baron mnie zmuszał!
Chuja cię zmuszał. Widziałam, jak się tym bawiłaś. Widziałam, jak wydawałaś polecenia innym.
To prawda?
Po prostu pracowałam, nie wiedziałam, że to będzie tak wyglądać, że tylu ludzi... On mnie oszukał!
Ta, nic nie wiedziała, pierdolona bidulka. Ale jakoś przez lata mogła nas, kurwa, torturować.
Boże, ja przepraszam za wszystko.
Na tobie też robiła testy. Na pewno cię pamięta. No, zapytaj ją.
Czyli mnie pamiętasz.
Tak.
Czemu kłamałaś?
Bałam się. Co mi zrobisz?
Michael konał przez nią na moich oczach. Przez dwa dni. Przez dwa jebane dni. Zapierdolę cię!
Baron mnie zmuszał.
Przestań to kurwa powtarzać! Kyle, ona kłamie. Kłamie! Mogła stamtąd uciec, a nie torturować ludzi. Przez lata, kurwa! Kyle, wyjdź!
Błagam, pomóż mi.
Selby, spójrz na mnie. Selby!
Co?
Opuść broń.
Ona kłamie. Robiła to z własnej woli.
Selby, nie. Nie chcesz tego zrobić. Uwierz mi.
Kyle, co ty pierdolisz?
Opuść tę pieprzoną broń.
Kurwa mać.
Dziękuję.
Nie dziękuj. Tylko pakuj się do auta i spieprzaj stąd.
A, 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 dobrze.
Powinniśmy ją zabić.
Akurat umarłych to nam nie brakuje.
To błąd, Kyle. Popełniasz błąd.
To twoje zdanie.
Aha. Zostaw mnie.
Jak sobie życzysz.
Chcę zostać sama, Kyle. Zostaw mnie. Kyle.